Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
Witam. Nowy w macie, Miłosław Piątek. Postaram się w telegraficznym skrócie pokazać kilka nowości w Revicie dwa dwadzieścia trzy pod kątem architektury. Tych newsów jest troszkę, więc jakby skupię się na tym, co z mojego punktu widzenia jako architekta może być architektom przydatne. A na deser troszeczkę wyjdę z samego Revita i chcę zaprezentować również fajną, fajną apkę, fajny plugin do, do Revita, który moim zdaniem do działań dla deweloperów czy działań marketingowych może być niezwykle przydatny, czyli enscape. Dobrze, jakby ktoś coś, że tak powiem, ode mnie chciał, jest tu mój mail m kropka piatek, bo pewnie bez polskich znaków, matnet kropka p l. No to co, próbujmy. Kilka nowości, jeśli chodzi o wydajność projektowania w Revicie. W paru momentach pokażę mniej więcej, jak to wygląda, bo, bo są to dość fajne funkcje, kilka tylko omówię. Natomiast ja zawsze zapraszam do dalszego kontaktu po prezentacji. Troszkę gonimy z czasem, więc pewnie nie będzie na żywo możliwości omówienia wszystkiego. Pierwsza fajna nowość to wreszcie, można powiedzieć, możliwość zmierzenia odległości w oknie z widokiem trzy D. Nie musimy już bardzo kombinować z płaszczyznami roboczymi. Ten pomiar działa zarówno w perspektywie, jak i w aksonometrii, izometrii. Mamy też taki power button, czyli control, dzięki czemu możemy zmierzyć prostopadle. I jeszcze dość ciekawa funkcja, która pozwala nam mierzyć na możliwie najkrótszym dystansie. To akurat jest jedna z tych funkcji, które postaram się zademonstrować. Już się przełączamy na Revita. Ok. To taki rzucik mieszkania, powiedzmy, coś właśnie z punktu widzenia deweloperskiego. Dość prosty e, widoczek. Ok. Jeżeli mamy widok trójwymiarowy i chcemy bardzo szybko sprawdzić jakieś odległości, to w tym momencie jest to tutaj możliwe. Jak widać, płaszczyzny jakby ładnie się podświetlają, nie muszę już zakładać płaszczyzn, więc taki pomiar z punktu do punktu, nawet przy jednoczesnym obróceniu się i przytrzymaniu przycisku Ctrl, blokuje mi jakby punkt wyjścia prostopadły i dokładnie wiem, jaka jest ta wartość. Drugi przypadek, troszkę sobie zmodyfikuję ten rzut, żebyśmy mieli coś ciekawszego. Sytuacja troszkę fikcyjna, ale da mniej więcej pogląd. Jeżeli Wyobraźmy sobie, że chcę poznać wymiar pomiędzy, nie wiem, krawędzią tego okna a tą ścianą po najbliższym, po najkrótszym możliwym odcinku. Też mogę to robić w trzy D. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że wybieram narzędzie, łapię sobie jakiś punkt, który jest charakterystyczny i w tym momencie wpisuję polecenie S P. Program automatycznie pozwala mi mierzyć również tak ciekawe wymiary. Myślę, że fajna funkcja przy projektowaniu. Rzeczywiście, jeżeli ktoś działa w trzech wymiarach, to może być to bardzo przydatne. Ścianę i przejdziemy dalej. Podobne ułatwienia dotyczą generalnie płaszczyzn roboczych. Bardzo ładnie program teraz jakby rozpoznaje, gdzie chcemy to postawić. Również opcja jakby wskazania tej płaszczyzny została wyciągnięta, jest takie nowe okno dialogowe. To są dość domyślne narzędzia, więc nie będę ich tutaj teraz pokazywał. Przejdźmy dalej. Coś, co było wnioskowane przez dłuższy czas, czyli szybkie powielanie materiałów. Do tej pory wykonanie kopii materiału w Revicie powodowało stworzenie materiału, którego parametry były współzależne, chociażby tekstury, czyli zmiana tekstury w materiale powielonym powodowała również zmianę tejże w materiale oryginalnym. W tym momencie to jest dość fajnie zrobione po prostu z menu kontekstowego. Ja może zaprezentuję. Z poziomu menu kontekstowego można szybko taki materiał zmienić, znaczy zduplikować, nie powodując jednocześnie zmian w materiale jakby bazowym. W oknie materiałów w tym momencie, a mam na drugim ekranie, już wracam. No powiedzmy jakiś, nie wiem, beton. Muszę mieć beton, także ja też mam beton. No powiedzmy beton zero jeden. No. Pod prawym klawiszem myszy. Aha, tylko że to jest niestety na drugim ekranie. Nie wiedzieć czemu, ale opcję prawego klawisza myszy mam na drugim ekranie. Momencik. Jeszcze raz wejdę w materiały.
No nic, to musicie mi uwierzyć na słowo. Z prawego klawisza myszy po prostu wchodzę w opcję, która pozwala powielić materiał, jak i jego zasoby. Po kliknięciu w tę opcję po prostu kolejny stworzony materiał udostępnia już możliwość modyfikacji tekstur niezależnie od tego materiału, z którego kopiujemy. A tak było jakby w poprzednich wersjach Revita. Więc bardzo dużo materiałów na bazie jednego niezależnego materiału możemy sobie stworzyć w tym momencie. Wracam do prezentacji. Jeśli chodzi o same tekstury, poprawiono i uzupełniono jakby obsługę materiałów i tekstur czy, czy map będących w lokalizacjach sieciowych. To z pewnością w kontekście B I M-u i wymiany przez BIM trzysta sześćdziesiąt czy, czy Docsy, czy Desktop Connector ma znaczenie, więc te ścieżki w tym momencie działają tak, jak powinny w założeniu. Tu chyba temat materiałów wyczerpujemy. Z nowości dodano również możliwość cięcia przez obiekty, które do tej pory nie były możliwe do przecinania, więc zarówno przez meble, jak i systemy meblowe, półki zabudowy, no i też przez armaturę wodną możemy się po prostu przecinać i widzieć, co jest w przekroju. Myślę, że przy projektowaniu na przykład wnętrz to gdzieś tam taki detal może mieć znaczenie. Po prostu po wejściu w edycję typu dostajemy jedną opcję, która umożliwia cięcie również takiego obiektu. Coś fajnego. Przy dużych projektach myślę, że gigantyczne znaczenie ma wydajność wyświetlania, czy w trzech wymiarach całości projektu, oglądania tego i przy zaznaczeniu dużej ilości obiektów do tej pory w Revicie otrzymywaliśmy chmurę pinesek. W tym momencie możemy to wyłączyć. Też mogę to pokazać chyba na jednym prostym przykładzie. Mamy taki nasz biurowiec marzeń, Mata. Okay. Nie jest to jakiś mega skomplikowany projekt, ale jak wiadomo, Revit potrafi w trzech wymiarach przy zaznaczeniu dużej ilości obiektów dać w kość. W tym momencie generalnie jest trochę lepiej. Więc samo zaznaczenie poszło bardzo płynnie, ponieważ te wszystkie pineski, które latają w powietrzu, są w tym momencie wyłączone. Jak spojrzymy, to elementy sterujące po prostu można włączyć. Ja dla porównania włączę te opcje. Szybciej będzie się nam to kręcić bez tego wszystkiego na ekranie. Więc one click wyłączamy taką opcję. Do tego też jest skrót A C.
Idźmy dalej. Troszkę nie moja bajka, ale myślę, że to daje do myślenia, co w tym Revicie zrobiono. Mianowicie dla konstruktorów przegenialna funkcja, czyli możliwość stworzenia całego modelu analitycznego, czyli, czyli stworzenia podpór, belek, stropów i tak dalej, bez modelu fizycznego. Tego też wcześniej nie było. I taki model potem można bardzo fajnie obłożyć już, już architekturą, już przekrojami i całą resztą. To myślę, że jest duży krok w celu przyspieszenia projektowania. Wprowadzono też nowe analizy nasłonecznienia. Jest trochę fajnych funkcji tutaj. Ta zakładka została przeprojektowana, jest trochę nowych ustawień, wszystko jest na takich fajnych suwakach. Można się przełączać między tymi analizami. No to jest, jest, jest tu jakieś usprawnienie pod kątem analiz nasłonecznienia. Jeśli chodzi o wymianę danych, to wprowadzono bezpośrednie linkowanie z Formitem. Jeżeli ktoś sobie szkicuje w Formicie, można z tym płynnie teraz fajnie przechodzić do Revita, jak i wracać, czyli to, co zaczytamy do Revita, edytować również w Formicie jednym kliknięciem. Czyli po prostu obsługujemy pliki A X M w fajniejszy sposób niż było to wcześniej. Wprowadzono też troszkę nowych plików możliwych do odczytu przez Revita. Możemy się wbić z plikami O B J, S T L. Bardzo fajnie teraz też można je pozycjonować, czyli można wybrać, czy wstawiamy, czy wstawiamy na kondygnację, czy na płaszczyznę roboczą. I te obiekty też są możliwe do cięcia. Czyli poszerzamy możliwości Revita o O B J S T L. Również wchodzą nam obiekty z Rhino poprzez bryły Direct Shape. Również można je pozycjonować podobnie jak tamte na konkretnej kondygnacji lub płaszczyźnie referencyjnej. Sporo usprawnień w dokumentacji. Chyba taka najważniejsza, myślę, że spodziewana przez wielu użytkowników, to oznaczanie ikoną widoków, które już mamy w arkuszu. Czasem po prostu nie było wiadomo przy dużej ilości dokumentacji, co już jest, czego jeszcze nie ma. Natomiast bardzo fajny niebieski znacznik mówi tak, ten rzut, ten widok już masz w arkuszu.
Jeżeli mamy pusty kwadracik, widoku nie ma. Ta funkcja też jest do wyłączenia, jeżeli kogoś denerwuje, to z menu kontekstowego można taką ikonkę, po prostu widoczność tych ikon wyłączyć. Również w wypadku długich tabel, kiedy one są częściowo umieszczone tylko na arkuszu, kwadrat będzie wypełniony jakby częściowo, <laughs> dokładnie tak jak tabela, czyli wiemy, że jest, ale nie cała. Dość fajna funkcja. To też w sumie mogę chyba jakoś szybko zaprezentować, żeby nie było wątpliwości. Znowu ten rzut. Tu jest taki jeszcze uproszczona wersja mojego, mojego, mojej karty mieszkania. Jeżeli przejdę sobie do arkuszy, stworzę nowy metryczny i przeciągnę tutaj mój rysunek, to w tym momencie widzimy, że arkusz jest, jest po prostu w arkuszu ten, ten, ten widok. Bardzo prosta funkcja, ale przydatna. Funkcja, którą chciałem zresztą Państwu zaprezentować, natomiast gdzieś miałem jakiś error na łączach dzisiaj. Natomiast chodzi o to, że widoki w arkuszach są możliwe do podmiany. Tego też nie było. Można te nasze wszystkie widoki jednocześnie na arkuszu filtrować, przeszukiwać pod kątem konkretnych nazw. I co ważne, jeżeli chcemy umieścić dwa razy na danym arkuszu widok, program nas o tym poinformuje. Generalnie widać to w tym miejscu. Mogę podmieniać. Poziom drugi tu chyba nic nie będę miał, ale bardzo szybka podmiana tego, co na danym arkuszu się znajduje. Drobne usprawnienie, ale myślę, że istotne, czyli opis warstwic zawsze będzie do nas. Nie będzie latał tyłem, w zależności od tego, jak Revitowi się chce, będzie czytelny zawsze, niezależnie od widoku. Fajne usprawnienie. To dla wszystkich publikujących duże ilości dokumentacji. Wreszcie mamy wpływ na kolejność plansz. Ma, ma być taka po prostu, jak chcemy. Możemy przeciągać, numerować, ustawiać całkowicie ręcznie, tak by osoba, do której, nie wiem, wysyłamy zestaw arkuszy, czy kolejność druku będzie taka, jak my sobie życzymy. W tym momencie całe to narzędzie zostało przeprojektowane i działa fajnie. No i czas na enscape. Zostało mi z tego, co widzę, jakieś pięć minut. Coś zobaczymy. Przechodzę zatem do Revita.
Mm. Okej, to mamy tutaj. Dobrze, tak dość ciekawie wygląda plik potraktowany już co nieco Enscape'em. W trzech wymiarach prezentuje się to w ten sposób. Już tłumaczę, o co chodzi. To jest ni mniej, ni więcej tylko moje mieszkanie z obciętymi ścianami na wysokości powiedzmy tam metra dwudziestu centymetrów. Wielu deweloperów chce tego typu widoki w swoich kartach mieszkań, ale można w ten sposób potraktować nie tylko jakiś rzut mieszkania, można przeciąć cały budynek. Możliwości są spore, a system dość wydajny. Wszystkie te low poly obiekty, które tu widzimy, to są biblioteki Enscape'a. Jest to generalnie rzecz biorąc nakładka, dodatek firmy, która w tym momencie nawiązała dość grubszą współpracę z Chaos, czyli producentem V-Raya, między innymi. Chodzi o pokazanie w czasie rzeczywistym wysokiej jakości architektury wnętrza. Od razu pewnie wszystkim na myśl przyjdzie Unreal Engine. Tak to gdzieś jest w tym kierunku pomyślane. Można również stosować V R. Sam Enscape posiada swoją bibliotekę obiektów. Ja ją teraz czytam. To, co widzimy właśnie tutaj, to tona. To jest naprawdę tona. To są setki gotowych obiektów z różnych kategorii, które możemy w Revicie użyć. One do dokumentacji nam się do końca nie przydadzą, natomiast są świetnie zoptymalizowane do działania w trzy D w czasie rzeczywistym. Oprócz tego Enscape ma swoją bibliotekę materiałów, również potężną. Z tego, co pokazuję na starcie, to jest trzysta czterdzieści materiałów. A jak wygląda Enscape? Wystartujmy. Program otwiera się w nowym oknie. Chwilkę to schodzi, tej geometrii już w tym moim pliku jest troszkę. Natomiast tworząc jakby ten plik demo dla Państwa, doszedłem gdzieś do wniosku, że takich rzutów sprawny modeler może zrobić kilkadziesiąt dziennie. Więc myślę, że to mniej więcej daje pogląd na to, jak skuteczne jest to narzędzie. To nie jest obracanie jakąś mapą, to jest tak naprawdę faktyczny obrót i podróż po obiekcie w czasie rzeczywistym. Przed chwilą widzieliśmy w Revicie, jest dla nas dostępne w real-time. No, robi wrażenie już samo przez się. Można Interaktywną prezentację wyeksportować do pliku exe, można również do sieci web, można również wyrenderować w bardzo szybkim czasie, ja to zaraz pokażę, bo to są rzędy minut, jakby przerenderowanie panoramy. Teraz chodzę, ale mogę również się na przykład przejechać tą kolejką, prawie że. Więc prześwietne rozwiązanie wymagające bardzo niewielkich nakładów pracy. To są naprawdę gotowe obiekty. Komputer, na którym prezentuję, to też nie jest demo z R T X-em, a chodzi moim zdaniem bardzo fajnie. Mogę się podwyższać, obniżać, ale absolutny killer feature to jest zmiana oświetlenia w czasie rzeczywistym. Jeden combo, czyli Shift i prawy klawisz myszy pozwala nam na bieżąco zmieniać oświetlenie. No, temat rzeka, że tak powiem, natomiast ja jestem absolutnie zachwycony jako architekt tym narzędziem. Pokażę Państwu jeszcze, jak wygląda taki render, który trwał mniej więcej trzy minuty, dokładnie z tej sceny. Włączyłem sobie tylko wysokość ścian i sufit. Wygląda to w ten sposób. Mam nadzieję, że widać. To jest cztery K z delikatnym wyciągnięciem krawędzi z systemu no, real-time'owego. To jest coś, co trwa trzy minuty. Ba, idąc dalej, dostajemy w pakiecie kanał głębi ostrości, czyli coś, co w Photoshopie może posłużyć za wprowadzenie głębi ostrości jakby w postprodukcji. Kanał alfa, jak widać oczywiście, że tam jest przezroczyste. Możliwość zaznaczania łatwego później również w Photoshopie czy w innym edytorze obiektów po materiale czy po obiekcie. Te wszystkie pięć plików, czyli cztery kanały plus finalny render, trwały trzy minuty. Myślę, że to daje, do myśli, daje, że tak powiem, pogląd, jak, jak mocne jest to narzędzie. Naprawdę przy, przy zwykłym ZBooku to nie jest maszyna z wczoraj. Na deser myślę, że mogę jeszcze pokazać, jak się ten enscape zachowuje przy takim obiekcie. O, dwadzieścia jeden minut, zaraz mnie tu wygonią. Jakby mnie mieli wygonić, no to jeżeli ktoś będzie chciał, mogę taki plik exe z taką wyeksportowaną bryłą trzy D gotową do nawigacji, do, do poruszania się po tym, chętnym przesłać na maila. Już się nam wczytuje. Ok. No to lecimy.
Tu choćby przykład jednych z bibliotek. To jest całkowicie trzy D zielona ściana. Zmiana oświetlenia, proszę bardzo. Tu jest więcej fajnych funkcji, chociażby mogę zmieniać parametry nieba. Może wyjdę kawałeczek na zewnątrz, to będę sobie jeszcze coś takiego zobaczymy. Ilość chmur, jakie jest ich zróżnicowanie, ile mamy pierzastych, ba, ile samolotów lata w okolicy. Także przefajne narzędzie i świetne efekty. One click. Z mojej strony myślę, że to wszystko. Zapraszam do zadawania pytań, o kontakt po prezentacji. Dziękuję Państwu.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.